Oglądacie z telewizją na kanale GraSi.
Kierowniku, Ale przysięgam, kierowniku.
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję.
Bez dziecka nigdy nie poczuję się w pełni kobietą. Wtem staje przede mną chłopczyk.
Oglądaj koniecznie! Morderstwa w Paryżu. Już dzisiaj. Dwa odcinki od 20 na Antena HD.
Na święta Media Expert.
Taniej tu masz.
I w sklepach, i w apce też.
Media Expert.
Prezenty na święta bierz.
Mega okazje w Media Expert. Kup wszechstronny automatyczny ekspres DeLonghi z funkcją przygotowywania kaw na ciepło i na zimno. Eletta Explore, Primadonna Aromatic lub Primadonna Elite Experience i odbierz voucher o wartości nawet 200 zł na zakup robota planetarnego Kenwood.
Masz taniej w Media Expert.
Wiecie, co się opłaca? Opłaca się świętować każdego dnia. Od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Łosoś atlantycki tylko 49,90 za kilogram. A Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta lub Sprite 6,99 za butelkę przy zakupie dwóch sztuka. Wszystkie słodycze Kinder 2 plus 1 za grosz. Przed świętami jesteśmy otwarci dłużej. Sprawdź, jak pracuje Twój sklep na lidl.pl.
Lidl, to się opłaca.
Ból gardła? Zaufaj Strepsils Intensive. Klinicznie udowodnione działanie zwalcza przyczynę bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Strepsils.
W wieku 40 lat zaczęłam tracić włosy. Może się to zdarzyć już w fazie przed menopauzą. Dzięki tonikowi Plantur 39 włosy mają teraz pauzę od menopauzy. Kofeina wzmacnia cebulki moich włosów i przeciwdziała ich wypadaniu. Plantur 39 tonik.
Masz poczucie, że niektóre zapachy szybko znikają? Nowa linia zapachów elektrycznych odświeżaczy Airwick dzięki dwa razy większej zawartości olejków eterycznych zapewnia wspaniały zapach aż do 120 dni. Wdech, wydech. Airwick.
Przygotowanie do świętowania zaszło za daleko? Jest prostszy sposób. Odkryj nową kolekcję zapachów Airwick i wprowadź do swojego domu magię celebracji. Wdech, wydech. Airwick.
W Velobanku wasze pieniądze są chronione jak skarb i pracują na lokacie. W apce jest wszystko. Velokonto, kredyty gotówkowe czy Velokantor.
I ja to kupuję. O, i panią też sobie kupię.
<gasps> Ale ja jestem bezcenna. Velobank.
Kiedy idą święta, świętujemy codziennie. W grudniu każdego dnia jest jakaś okazja. I w aplikacji Lidl Plus też. Dlatego od 1 do 24 grudnia zaglądaj do aplikacji Lidl Plus i wypatruj specjalnych świątecznych okazji. Każdego dnia sprawdzaj, aktywuj kupon, skanuj w sklepie i oszczędzaj. W aplikacji Lidl Plus znajdziesz okazję do świętowania codziennie.
Lidl, to się opłaca.
Męczy cię suchy kaszel i do tego podrażnione gardło? Podwójny problem wymaga podwójnego działania. Nowe leki Strepsils Natur to podwójne działanie na kaszel i podrażnione gardło. Ochronna warstwa uwalnia od kaszlu i koi gardło. Pożegnaj podwójny problem dzięki Strepsils. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nowość. Leki Strepsils Natur.
Tego jeszcze nie widzieliście. Zaskakujące, zabawne i przerażające 77 TV. 3 odcinki już dziś od 10:50 na Antena HD. Kultowe hity. Gwiazdy, które pokochały pokolenia. I Pan Kleks, ulubieniec wszystkich dzieci. A, nie tylko dzieci. Podróże pana Kleksa. 2 części w Wigilię od 9:00 na Antena HD. Na tej wyspie ciekawość ma swoją cenę.
Niesamowita historia.
Bo kiedy trop do skarbu prowadzi przez
tajemnicze mapy, opowieści o templariuszach i sekretne tunele.
Odwaga staje się jedyną walutą.
Do roboty! Przed nami łamigłówka. Czas ułożyć jej elementy w całość.
Klątwa Wyspy Dębów. Nowy sezon. W każdą sobotę od 9:10. Maraton 5 odcinków. Na Antena HD.
Ho, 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 ho.
Wyjątkowy czas pełen świeżości? To się opłaca. Od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Schab wieprzowy bez kości rzeźnik 7,99 za kilogram. Mandarynki luzem 2,99 za kilogram. A tylko we wtorek kawa ziarnista krema Lavazza 69,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Przed świętami jesteśmy otwarci dłużej. Sprawdź, jak pracuje Twój sklep na lidl.pl.
Lidl, to się opłaca.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład idealny do pracy i nauki laptop Dell 15, procesor Intel Core i5. Teraz z kodem rabatowym o wartości 200 zł taniej. A do tego 200 zł na kolejne zakupy. Laptop gamingowy Dell Alienware 16 Aurora, procesor Intel Core 7, aż 32 GB pamięci RAM. Teraz z kodem rabatowym o wartości 500 zł taniej. A do tego 400 zł na kolejne zakupy.
Masz taniej w Media Expert.
Dokumenty, prawo jazdy, proszę.
Jadę z loterią świąteczną od Lotto. Mamy prawie 4000 nagród. To są sztabki złota. A dla tych, co w Wintu, są Toyoty.
Loteria świąteczna. Graj w punktach Lotto w aplikacji i na lotto.pl.
Masz poczucie, że niektóre zapachy szybko znikają? Nowa linia zapachów elektrycznych odświeżaczy Airwick dzięki dwa razy większej zawartości olejków eterycznych zapewnia wspaniały zapach aż do 120 dni. Wdech, wydech. Airwick. Przygotowanie do świętowania zaszło za daleko? Jest prostszy sposób. Odkryj nową kolekcję zapachów Airwick i wprowadź do swojego domu magię celebracji. Wdech, wydech. Airwick.
W wieku 40 lat zaczęłam tracić włosy. Może się to zdarzyć już w fazie przed menopauzą. Dzięki tonikowi Plantur 39 włosy mają teraz pauzę od menopauzy. Kofeina wzmacnia cebulki moich włosów i przeciwdziała ich wypadaniu. Plantur 39 tonik.
W Velobanku wasze pieniądze są chronione jak skarb i pracują na lokacie. W apce jest wszystko. Velokonto, kredyty gotówkowe czy Velokantor.
I ja to kupuję. O, i panią też sobie kupię.
<gasps> Ale ja jestem bezcenna. Velobank.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Tańszy koszyk tu masz. Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca.
Bo w Lidlu to się opłaca. Tańszy koszyk tu ma.
Sprawdziliśmy cenę koszyka 15 przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i w Biedronkach w 10 województwach. W Lidlu koszyk był ponad 100 zł tańszy niż w Biedronkach.
Lidl, to się opłaca.
Męczy cię suchy kaszel i do tego podrażnione gardło? Podwójny problem wymaga podwójnego działania. Nowe leki Strepsils Natur to podwójne działanie na kaszel i podrażnione gardło. Ochronna warstwa uwalnia od kaszlu i koi gardło. Pożegnaj podwójny problem dzięki Strepsils. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nowość. Leki Strepsils Natur.
Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
Ja sobie pomyślałem o tym, że mężczyzna w kryzysie wieku średniego to jest w ogóle bardzo, bardzo ciekawy przypadek, bo mężczyźni wtedy odkrywają u siebie różne zdolności, talenty. Na przykład talenty iluzjonistyczne, magiczne. Potrafią znikać na całe noce. Bardzo dobrze. Potrafią znikać w taki sposób, że nawet sami nie wiedzą, gdzie są. Czasami. Potrafią odkrywać zdolności literackie. Na przykład mój znajomy w kryzysie wieku średniego pisał powieść. Ale pisał ją w takiej tajemnicy, że się nie wydał.